Jak transportować regolit księżycowy? W laboratorium badawczym Koła Naukowego Space Team A G H znamy odpowiedź na to pytanie.
Księżyc stawia nam wiele wyzwań. Są to między innymi mikrograwitacja, duży współczynnik tarcia regolitu, czy z pozoru prosty fakt, jakim jest brak elektryczności. Tolrecon dwa zero to zwycięski projekt amerykańskiego konkursu Over the Dusty Moon Challenge. Składa się z trzech sekcji: przesiewacza, przenośnika żerdziowego oraz kubełkowego.
Podróż regolitu zaczyna się przy przesiewaczu bębnowym, który jest w stanie pracować w warunkach mikrograwitacji. Następnie regolit transportowany jest przenośnikiem żerdziowym, który wykorzystuje ruch posuwisto-zwrotny oraz porcjuje go do odpowiedniej objętości.
Sercem naszego przenośnika jest silnik, który za pomocą przekładni zasila jednocześnie przenośnik kubełkowy, jak i żerdziowy. Zdecydowaliśmy się na rozwiązanie firmy Nord. Silnik posiada najwyższą klasę oszczędności I E pięć plus, co w przypadku ograniczonej ilości energii na Księżycu jest kluczowe. Co więcej, sam silnik jest naprawdę niewielki, jak na moment, który generuje.
Z przenośnika żerdziowego regolit wpada do przenośnika kubełkowego, który transportuje go pionowo w górę. Przenośnik kubełkowy umożliwia dowolną modyfikację wysokości, jak również dowolną modyfikację tras. W tej małej skrzynce znajduje się całe sterowanie naszym przenośnikiem. Choć na razie na powierzchni Księżyca nie ma żadnych przenośników, to my głęboko liczymy, że nasze rozwiązanie kiedyś się na nim znajdzie.